Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. To jest dawno niebywały odcinek, czyli recenzja filmu, a w tym przypadku serialu. Serial nazywa się Układ Krążenia. No i jeszcze teraz tak dogrywam już bez mikrofonu, bo tak zagadałem się w sprawie, rozgadałem się w sprawie tego filmu, że zapomniałem tego zrobić. Chciałem podziękować w tym odcinku Przemysławowi Pyzusiowi, który jest moim teraz grafikiem, będzie tworzył miniaturki do filmów, stworzył baner, stworzył awatar. Dzięki, Przemek, naprawdę odwaliłeś kawał dobrej roboty, mam nadzieję, że nadal tak będzie. No i oczywiście chciałem również pozdrowić przede wszystkim Wandala, czyli Mikołaja z kanału VanDal. Dzięki za miłe słowa, naprawdę jesteś spoko gość. Mam nadzieję, że uda nam się kiedyś spotkać i coś wspólnie nagrać. Teraz przejdźmy tutaj do odcinka. Wiem, nikt nie zna. Patrząc na statystyki moich filmów, tu wam zamieszczam na ekranie, teraz się pojawiają statystyki wiekowe oglądalności moich filmów. W tym przedziale wiekowym na 100% nie zna nikt tego serialu, a jeśli ktoś zna, to niech da znać w komentarzu. Bardzo by mnie to zresztą zaskoczyło. Jest to serial pokazujący historię nieprawidłowości w medycynie w latach 70. Ja już w jednym odcinku wspominałem nawet o tym, że ja lubię bardzo filmy, które się toczą w czasach PRL-u, lata 70., lata 80. Tak, nagrywam właśnie z Almanem na takim patencie nowym, który opracowałem, czyli agrafka sklejona klejem na gorąco. Na razie w testach materiałowych nie zawodzi, więc mam nadzieję, że nie zawiedzie, trzeba po prostu grubszą warstwę sobie skręcić i się to jakoś trzyma. Mam nadzieję, że to nie zawiedzie. Zobaczymy, jak się to będzie prezentowało w kurtkach. Ale dobra, przechodząc do serialu. Serial jest w reżyserii Andrzeja. Serial reżyseruje Andrzej Titkow, natomiast autorem scenariusza jest Aleksander Minkowski. Tutaj mi pisze, że początkowo powstał serial telewizyjny Wysoka Góra. Wysoka Góra to jest też osobna część odcinka. To jest w sumie pierwszy odcinek tego serialu, który został wyemitowany 22 lipca 1977 roku. Z takich technicznych rzeczy, czas trwania odcinka od 74 do 81 minut. Data premiery pierwszej emisji w telewizji, jako serial, nie jako film Wysoka Góra, to było 26 listopada 1978 rok, czyli dzień po urodzinach operatora Uncla. Pozdrawiam Cię, Unclu. I tak, w 78, pod koniec 78 roku powstała również książka ilustrowana kadrami z tego serialu.
A teraz przejdźmy tak ogólnie do serialu. Oczywiście w kwestii technicznej, jak i kwestii fabularnej. Patrząc na kwestie techniczne, to mamy zazwyczaj statyczne kadry, żadnych korekcji kolorów nie ma, no z wyjątkiem tego, że był to film rekonstruowany cyfrowo. Oczywiście bardzo dobry dźwięk jak na tamte lata, ponieważ dogrywany w studiu, czyli tak zwane postsynchrony. Kamera przy przejściu z jednego na drugiego bohatera jest bardzo ciekawie zrobiona, muszę to zrobić kiedyś w swoim filmie, po prostu ona pływa, bez żadnych sliderów, kranów, no po prostu bez cudawianków, po prostu ona sobie, załóżmy, trzymam sobie kamerę, mówi ta osoba, a za chwilę mówi ta osoba i potem znowu ta osoba, potem znowu ta osoba. Jest taka jedna scena pierwszego odcinka tego serialu. Bardzo mi się to spodobało, postaram się kiedyś też takie ujęcie zrobić w Perlowskim Życiu na przykład. Serial bardzo mi się spodobał, bardzo mi się spodobał w kwestii również fabularnej. Doskonała gra aktorska Edwarda Lubaszenki. Wanda Stanisławska-Lothe, też, która już świętej pamięci, też bardzo dobra, bardzo dobra aktorka, dość znana. Film porusza, przede wszystkim serial porusza problem na przykład tego, co się czasami dziś dzieje w służbie zdrowia. Łapówki, eutanazja, znaczy eutanazja akurat tutaj nie, ale mamy tutaj bohater serialu Wdowiec dr Bognar zostaje niesłusznie posądzony o dokonanie eutanazji i pozbawiony prawa do wykonywania zawodu lekarza. Nie mogąc znieść bezczynności, na własną rękę prowadzi śledztwo, czyli mamy taki troszeczkę medyczno-kryminalny serial. Bohater na każdym etapie swojego śledztwa stara się pracować jakby w zawodzie lekarza, pielęgniarz i tak dalej. Szczegółów fabuły nie zdradzam, polecam obejrzeć. Dużym plusem jest też to, albo może nie plusem po prostu, tylko nazwijmy to do matury z polskiego. Ja matury akurat nie pisałem, nie? Ale do matury z polskiego motywy. Motyw tutaj dominuje na przykład motyw kolejowy, jest mowa tutaj o kolejarzu. Motyw miłosny, motyw miłosny, wątek miłosny, pacjentka zakochuje się w lekarzu, to też często bywa we współczesnych serialach czy filmach, no bardziej serialach polskich i nie tylko. Doskonała muzyka, doskonała muzyka, bardzo fajnie skomponowana. Bywa ona, można odnieść wrażenie, że jest ona jakby taka psychodeliczna trochę, bo Ale doskonale dopasowana do tego, co dzieje się w danej chwili, w danej scenie, do emocji bohatera i tak dalej, i tak dalej. Bywały sceny, które naprawdę nie były dynamiczne. Ja za bardzo jestem przyzwyczajony do oglądania bardziej współczesnych seriali i filmów, gdzie jednak no, ta zmiana kadrów jest dynamiczna, a to nawet nie chodzi o samą zmianę kadrów, tylko po prostu jakby to wszystko się w tej scenie dzieje szybciej. Natomiast tutaj były takie momenty, że po prostu dany odcinek mnie nudził. I przyznam się szczerze, przyznam się naprawdę szczerze, że było, że po troszkę, po troszkę przewijałem, bo nie mogłem po prostu wytrzymać. Nuda jak nie wiem. To jest, tak najbardziej zasługuje na minus tego filmu. Można powiedzieć, że a może ja się nie znam, ja krytykiem filmowym nie jestem. Co reżyser dokładnie miał na myśli, robiąc takie po prostu te sceny długie, takie smętne, czas pomiędzy odpowiedzią jednego bohatera a drugiego bohatera, taki długi, no nie rozumiem tego kompletnie. Więc to moim zdaniem oczywiście zasługuje na minus w tym serialu, a to jest tylko i wyłącznie moje zdanie i wy z tym się zgadzać nie musicie. Obejrzyjcie sobie ten film i dajcie znać w komentarzach, czy wam się on podobał. Wątek kryminalny, jak już mówiłem, bardzo fajnie to wygląda. Przypomina mi to troszkę współcześniejsze seriale kryminalne. Także jeśli bym miał stwierdzić na temat tego Układu Krążenia, jest 7 odcinków, tak jak mówiłem, czas trwania ich to jest od 74 do 81 minut. No to film zasługuje na takie 9 na 10, z tego względu, że wszystko mi się podoba, prócz właśnie tego, że jednak te sceny mało dynamiczne, czas odpowiedzi pomiędzy bohaterami był no bardzo, bardzo długi. A to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Polecam ten serial. No, to serial można by też powiedzieć, przez to, że tak to wszystko się dzieje, to można powiedzieć, że to jest serial po prostu dla cierpliwych. Także w tym odcinku to jest wszystko. Trzymajcie się. Na razie.